Witam wszystkich bardzo serdecznie. Łukasz kłania się niziutko. Moi drodzy, nie, nie jesteśmy w Polsce, jesteśmy w Niemcach dalej, nadal. I tutaj dział dla Polaków, moi drodzy, jeśli ktoś zatęsknił, prawda, na przykład za majonezem Winiary, może sobie kupić za trzy euro pięćdziesiąt. <coughs> Przepraszam. Można kupić smalec, można kupić paprykarz, można kupić barszczyk czerwony, jeśli ktoś lubi, bigos, fasolkę. Dużo jest tego nawet. Taki regał, o, chałwa, sezamki, kukułki. Także niech mi nikt nie mówi, że nie ma polskich produktów tutaj. Musztarda. No ja akurat się nie skuszę na nic. No i ciekawostka, ogórki kiszone. Niewiele nacji lubi ogórki kiszone. My Polacy je lubimy na kanapkach na przykład. Albo jako zagrywa. O, tutaj proszę. Żołądkowa gorzka. Spirytus lubelski. No. Tymbark. A ja zapraszam do kolejnego odcinka. Jak wiecie, odblokowano kanał. Cieszę się, że mogę wrócić i wiecie co? Już nie będę się zajmował za bardzo ratowaniem świata swoimi filmami, bo i tak to nic nie zmieni. Ja swoje powiedziałem. Jestem z tego, no może nie dumny, ale no, yy, jakby to tutaj określić. Dobrze zrobiłem, mówiąc prawdę. Teraz już no, niestety nie mogę, ponieważ drugie oznaczenie, ostrzeżenie na kanale. Chociaż wiecie, że ja nic takiego nie zrobiłem. Po prostu powiedziałem pewne słowo, cia. Możecie się domyślić na pewną nację, cia. No i już nie wolno, prawda? Ale yy, teraz język za zębami trzymię i tak jak powiedziałem, drugie ostrzeżenie już by było bardzo ryzykowne. Także skupię się na, yy, na podróżowaniu, pokazywaniu ciekawych miejsc. Oczywiście rzeczy typu yy, teorie, wiadomo jakie, yy, typu, moi drodzy, <clears throat> obce cywilizacje, sprawy paranormalne i tak dalej będą, bo o tym można akurat mówić na szczęście. Dobra, bo już tutaj wiecie, zaraz się zgubię. <laughs> O, pokażę wam dział mięsny jeszcze, a potem lecimy na miasto, że tak powiem.
No. Moi drodzy widzowie, troszkę wiem, więc skitrałem się tutaj za autem dostawczym od kogoś. Jak widzicie, przede mną budka z kebabami, tak. O, w ten sposób. Uliczna. Można sobie zjeść kebab, tam widzę hamburgera, coś jeszcze. Yy, kilka słów o tym. No, powiem wam, że ja bym wam odradzał, moi drodzy. Dlaczego? Kiedyś mi dziadek powiedział, żebym nie kupywał hot dogów na ulicy. Z tego względu, że pan, który idzie do ubikacji siusiać, nigdy nie myje rąk. Oczywiście yy, można powiedzieć, jak, że to jest mit czy nie, ale ja <laughs> uważam, że, po, że w dużej mierze to może być prawdą, moi drodzy. To raz. Ale to się nie tyczy tylko, prawda, budki z kebabem, bo to może być również w restauracji. Yy, jeszcze taka rzecz jedna, że muchy, moi drodzy, które chodzą potem po tym kebabie, również <clears throat> załatwiają się. Yy, jest to ciężkie do upilnowania. Uwierzcie mi, bo wiem o tym. Kolega miał tą budkę z kebabem i na przykład kupił sobie taką folię, którą nakrywał cały ten kebab, jak szedł do domu. I wtedy nic się nie mogło tam dostać. Natomiast w większości oni zostawiają te mięso otwarte. I później tam, prawda, muszki sobie pod tym chodzą. Może podczas dnia to nie jest widoczne, ale później może tak być. Także ja na to uważam w każdym bądź razie. Ktoś może powiedzieć, że przesadzam, ale ja na to uważam także, to tak na marginesie. Tak Łukasz wchodzi każdego dnia do domu. Tutaj są takie, słuchajcie, obrazki o anioł stróż i dzieci. Taki typowy, wiecie, <clears throat> niemiecki obrazek, bym powiedział. Dobrze. Tak to wygląda. Zobaczcie, ile okien. Sorry, że dzisiaj więcej nie pokażę, ale zawsze coś, coś jak się to mówi. Tutaj wchodzę do góry. Zobaczcie ilość okien tutaj. Nieźle, co? Tutaj jakiś Dżanga Maranga wisi. I tutaj ilość okien. Całkiem spoko to wygląda, ale ja na żółto ścian bym nie malował, powiem wam.
Na pewno jest to przyjemniejsze, aniżeli jakiś tam prościzna. No, Niemcy lubią takich mieć dużo pierdołek. Tutaj kupiłem sobie mięsko, będę robił kolację. O, tutaj, moi drodzy, widzicie. Dankeschön. To jest ciekawe rękodzieło. Yy, tutaj kolejny Budda. Prawda, czy ktoś... Ja takich bożków w domu absolutnie nie trzymam. Tutaj one są, ktoś sobie kiedyś zrobił, więc niech sobie są. No to nic, kończę, trzymajcie się, pozdrowionka. Komu się podobało, łapkę w górę. Dzisiaj króciutko, ale moi drodzy, teraz jak już wiem, że mogę wrzucać filmy, rozkręcam się e, <clears throat> i jedziemy z, koks, z koksem, że tak powiem. Postanowiłem, że będę takie shorty codziennie na kanał wrzucał, wrzucać, znaczy nie shorty, o tak, nie shorty, źle powiedziałem, krótkie filmy, powiedzmy paruminutowe i te dłuższe również w weekendy plus live'y. Cieszę się naprawdę, że mogę znowu dla Was nadawać, ale się pogoda popsuła. Ale wiecie co, ja się dobrze czuję w taką pogodę deszczową. Nienawidzę wysokich upałów, po prostu nie mogę. Chyba <laughs> że leżę w basenie z, i, i, i mogę zajadać loda, lodami się, no to wtedy co innego, ale tak normalnie, och, to Łukasz jest zimnolubny naprawdę i wydawałoby się, że taka pogoda jest do niczego, to powiem Wam, że <clears throat> byle byłoby długo jasno i w miarę ciepło. Powiedzmy, jak jest dla mnie na przykład osobiście dwadzieścia dwa stopnie na dworze, to jest idealnie. I jak nie wieje zimny wiatr. Taka powiedzmy wiosna, o. <clears throat> Widzicie te drzewa? Kurczę, coś będzie, burza chyba. Dobra, nie przedłużam. Na razie, cześć.